Witam Cię w programie trzy dni, trzy stolice. Są to trzy odcinki, w których odwiedziłem trzy stolice, Warszawę, Pragę oraz Berlin i zjadłem w nich coś dobrego. Zapraszam na podróż poznania smaku wraz ze mną.
Witam w Pradze. I co, chcesz mi powiedzieć, że jedzenie przyjedzie mi na pociągu tak jak sushi?
Przyjechaliśmy do bardzo ikonicznej, wiralowej restauracji w centrum, w samym centrum Pragi. E, niezwykła zabawa z jedzeniem.
To jest nasze miejsce.
Szkoda, że trochę na uboczu.
Pytanie, czy my się zmieścimy tutaj. <laughs> Okej, czyli wiemy z menu, że mamy sto osiemdziesiąt gramów wołowiny.
Mamy wykoleić pociąg.
sto osiemdziesiąt gramów wołowiny za około ile powiedziałeś? siedemdziesiąt złotych?
Centrum Pragi, trzysta pięćdziesiąt, trzydzieści pięć. trzysta pięćdziesiąt pięć koron.
Ale takie ceny są.
trzysta pięćdziesiąt pięć koron po dwadzieścia groszy daje siedemdziesiąt jeden złotych, siedemdziesiąt złotych. Plus płatność kartą, plus przelicznik, plus to, to osiem dych lekko.
Okej.
Stacja Włoszczowa, <laughs> tu się nie zatrzymuje. No to jest właśnie ta niefajna sprawa, że, że siedzimy na samym końcu i będą przyjeżdżały już tylko puste pociągi, a nie pełne jedzenie. Jakbyśmy siedzieli na początku, to byśmy widzieli je pełne, zanim dojadą do tego.
Aha, aha.
Fajne jest też,
My jesteśmy już na stacji zwrotnej. No to trzeba pilnować, jak nasze przyjedzie zamówienie.
ale to jest świetnie zbudowane wszystko, to jest tak atrakcyjnie.
No okej, no to...
Co no, mamy do odwiedzenia kilka miejsc, no nie możemy też się nie wiadomo jak zapchać, ale trzeba to jakoś ocenić. Eee, jesteśmy... <laughs> O burger, tylko coś mogę powiedzieć.
Jestem pod... Jestem pod wrażeniem, bo <laughs> pierwszy, pierwszy raz widzę coś takiego. Nie myślałem, jak,
Musisz nagrać, jak tam robią bułeczki, jak robią te...
jak mówiłeś, że je, my idziemy do miejsca z pociągami, to spodziewałem się, że po prostu będzie wagon, jakaś restauracja w wagonie pociągowym albo w samej lokomotywie, no coś takiego, a nie, że będą jeździły pociągi z, z jedzeniem.
Dojechały im, mają czas, żeby zabrać.
To jest niesamowite.
Zwróć uwagę, że każdy pociąg jest inny. Każda lokomotywa znaczy.
Zupka?
Podobne garnuszki miałem do zupek u siebie.
Tak, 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 tak.
Ale ciuchcie nie jeździłem. I te tory się ciągną po całej restauracji. Tam idą, tam jest nasz stoliczek. Tu się ciągną, tu się ciągną. Tu jest ich masa, a nawet jeżdżą pod. Także wygląda to niesamowicie. W miejscu, podobno za mną, e, robi się w tym lokalu cały czas bułeczki na świeżo. Aktualnie tego niestety nie widać, ale kolega był tu raz wcześniej i mówił, że non stop były tutaj robione bułeczki na świeżo. Także mają takie miejsce, więc robią bułeczki sami. Niesamowite miejsce. Bo chyba jedzie twoja woda, moja cola. Pytanie, czy zatrzyma się tutaj? Jakub.
I proszę moją wodę.
Proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. Mamy coś kliknąć, coś ten, czy on sam odjeżdża?
Jedzie sam, masz tylko czas.
A jak nie zdążę? A, dobra. O, nie? Nie? Tak? Nie? O. Otwieramy.
Otwieraj.
Wagon przyjemności z jajeczkiem.
Bacon and egg. Domowe fryty.
Mu to oddać, tak, tak? Patrz, bo odjeżdża. Tomas odjechał. <laughs>
Porcja jest.
Pociąg rozkoszności już przyjechał. Jesteśmy na przystanku jedzonko. Zaczynamy konsumpcję. Także let's go.
Gryź mięso.
Jest mięsko. Wysmażone na well done. W całości.
I orężatka jedzie.
No już jestem przy końcóweczce. Ogółem całość wychodzi dość sucho, dlatego maczam sobie bułkę w majonezie. I ogółem na moje gusta mało soli, mało pieprzu. Tak jak ostatnio byliśmy w soczewce, to tam było mocno pieprznie, tak tutaj jakby zabrakło.
Fryteczki są dobre.
I jajeczko.
Udało nam się dotrzeć przez zatłoczoną Pragę. Samochodzik zostawiliśmy jak zwykle my.
Jak Polak.
Rezydent Bene, tutaj będziemy spali.
A potem na miasto.
A to jest cel. Najsławniejszy butcher, najsławniejszy rzeźnik w... chyba w Europie. Znany, bardzo znany. Nasze mięso. Tu będziemy jedli burgera, pastrami i zobaczymy, jaka będzie ocena.
Bardzo się cieszę. Jesteśmy w Nasze Maso. Zamówione zostało kanapka z pastrami oraz cheeseburger. E, jesteśmy w centrum Pragi, na Staróweczce. Podobno najlepszy burger w całej Europie, także zobaczymy. Jestem ciekawy.
Sam szef?
Kanapka pastrami. Tutaj burger. Proszę, stopień wysmażenia, zobaczcie, jaki jest w standardzie. Coś pięknego. Tatar. Ale nie mogę się doczekać, żeby to posmakować.
No to dawaj.
To lecę. Ładnie, wszystko przekrojone na pół. Niczym w zestawie szefa.
Podanie ekspresowe, co?
Mm.
Na ile zjesz? Cztery, sześć? <laughs> Nie mogę nagrywać. Muszę sam zjeść.
Uwolnię cię od tego cierpienia. Dziękuję bardzo! Dziękuję! Dziękuję! Dziękuję!
Czeka nas jeszcze pastrami. Ludzie z całego świata są tutaj. No, orężatkę. No problem. Orężatkę nalewasz sobie ze ściany. Kufelek. Okej.
Dobra.
Może być tylko lepiej.
Kanapka pastrami, tak? Kapustka, chlebek stostowany.
Razowy to jest y, żytni. Rye bread.
No wiedzą, co robią, nie?
Piękne. Dobre. Smaczny!
Miejsce jest z bajki, nie? Jest wyciągnięte... No niemożliwe, żeby, wiesz...
To jest ten moment, kiedy powinniśmy tylko jeść i nic nie komentować.
Słuchajcie, z czystym sumieniem. Jeżeli będziecie zwiedzali Pragę i będziecie chcieli gdzieś, no nie wiem, w jakiś, doceniacie taką dobrą, nie wiem, pracę, dobrą robotę, dobre coś oryginalnego, no. Nasze mięso, nie wiem, jak to się nawet wymawia. To jest miejsce, w którym musicie, po prostu, no, po prostu tu trzeba przyjechać.
Trzeba przyjechać. Trzeba. Trzeba. Teraz czekamy na Wagyu Cheeseburgera. Wagyu Cheeseburger.
E, I kiełbaski jeszcze.
Jeszcze kiełbaski wziąłeś?
Tak, wieprzowe kiełbaski. Wołowinę potrafią robić, zacznę teraz wieprzowinę.
Chyba, ch- ch- chyba zostaniemy tu na dłużej.
Ja mam tu wszystko żart. Ja tu się zatrudnię. <laughs>
To zostajemy. Po raz kolejny burgerek. Tym razem z mięsa Wagyu. Ja już, ja już po pierwszym wiem, czego się spodziewać, ja już jestem szczęśliwy. I kiełbaski wieprzowe z kapustką. I nic więcej. A, ziołowe kiełbaski wieprzowe po prostu, tak? Też wyglądają świetnie. Nie ma co gadać. Jemy, jemy, nie ma co gadać, jemy. Chodź tutaj. Nic po niu.
Wytrzyj łzy, proszę cię. Wytrzyj łzy. Praga.
Praga. To dzisiaj chyba ostatnia rzecz, jaką zjem, przynajmniej mam taką nadzieję.
Bur <laughs> burger, burger zniknął. W cudowny sposób zniknął.
Musztarda.
Kiełbasiulka.
Kiełbasiulka.
Rzemiosło, ręcznie robiona. Ja bym nawet śmiało tutaj powiedział kraftowa. Kraftowa kiełbasa. Jest smaczek, co? Powąchaj jeszcze, proszę cię, chlebek.
Biała, biała kiełbasa O G.
Powąchaj chlebek, powąchaj.
Ale
Robią co? Jest sztuka kulinarna przez duże. I tłum, nie? I znowu pełno ludzi przyszło. I czekają.
pachnie mi tak winem.
Tak, tak. Okej.
Niesamowite miejsce. Nic więcej nie mam do powiedzenia. Charakter jest, jakość jest, prędkość obsługi jest na niesamowitym poziomie.
Oryginalność, tak. Oryginalność, wszyscy serdeczni, szef czule, tutaj nad wszystkim pilnuje, rozmawia z gośćmi. Świetni, świetni ludzie. Eee, moja ocena siedemnaście na dziesięć.
Witam, witam. Witam dalej w naszym pięknym filmiku. W tym momencie już wyruszamy z Pragi do Berlina. Co chciałem wam powiedzieć. Fajne dwa miejsca, oba z burgerem, oba z kompletnie innym podejściem do tematu. To jest w gastronomii fajne, że
Teraz trzymaj się w lewo i jedź dalej ulicą w kierunku pięćdziesiąt pięć nad Labem.
pojedziemy dalej ulicą. To jest właśnie fajne, że tych lokali jest tyle i z, z takimi różnymi charakterami, że można jeść, jeść niestety i cały czas odkrywać coś nowego i to jest takie morze, które jest nie do przepłynięcia na dobrą sprawę, ale będziemy próbować, będziemy się uczyć smaków, będziemy patrzeć, jak to wygląda gdzie indziej, e, gdzieś tam, żeby przenosić też na własne kuchnie, przypuszczam, bo też to jest jakiś taki tego cel, żeby się nauczyć, żeby jednak poznać, żeby to potem wykorzystać w swoim własnym warsztacie. Natomiast, no do czego chcę wrócić? No dwa miejsca, tak? Wy, Wytopna, tak dobrze mówię? Wytopna z fajnymi instagramowymi pociągami, które przy, przywożą jedzonko. No i tutaj jest taka, taka bardziej element rozrywki, taki, że goście siedzą z telefonami, nagrywają, że fajnie, mała ciuchcia przywiozła nam jedzonko, jest elegancko, super. No i tak jak widzieliśmy charakter moje, moje maso, moje, moje maso chyba, tak?
Nasze mięso.
Nasze mięso? Nasze maso tam było.
Nasze maso.
Maso, maso. Dobrze. E, no tam już taki bardziej profesjonalizm, ciężka praca nad własnym produktem, ale no też fenomenalna praca. E, kawał roboty, kawał serducha włożone w to.
Za tysiąc metrów trzymaj się lewej strony i jedź dalej pięćdziesiąt pięć w kierunku Warszawy.
Coś niesamowitego. Po prostu bohaterowie, bohaterzy, bohaterowie, bohaterowie chyba. E, dnia codziennego, którzy pracują po dwanaście godzin po to, żeby tacy jak my mogli się wejść i ucieszyć tym, za co zapłacą, żeby się roztopić w tym jedzeniu, żeby zanurzyć kły i po prostu poczuć się dobrze. Feel good man. To tyle. Widzimy się w Berlinie.
Smacznie.
Smaczny!
Teraz trzymaj się w lewo i jedź dalej pięćdziesiąt pięć w kierunku.
<laughs> Jak to Ricky mówi, smaczny!
Pamiętajcie o jutrzejszym, ostatnim, trzecim odcinku z mojej wycieczki. Siema, trzymajcie się.